Wybrałeś, tak jak wczoraj święty Andrzej. O co chodzi więc w naszym Adwencie, w tym przygotowywaniu się, w tym stawaniu się coraz bliżej Jezusa Chrystusa? Chodzi tak naprawdę o życie. Nie tylko o to życie tutaj, widzialne, fizyczne, ale także przede wszystkim to życie duchowe. Byśmy na nowo spojrzeli, jaka jest moja kondycja, kondycja wewnętrzna, jaka jest moja osobista relacja z Jezusem, jaka jest moja relacja z całą Trójcą Świętą, to, o czym dzisiaj tak pięknie pokazuje nam i mówi dzisiejsza Ewangelia w czytaniach, kiedy Jezus prowadzi dialog z Ojcem w Duchu Świętym. Ojcze Święty, tak umiłowałeś mnie. Więc tak naprawdę chodzi o życie, o moje życie wieczne. Gdzie ono bierze swój początek? Swój początek nasze życie w Chrystusie wzięło w sakramencie Chrztu Świętego, kiedy nasi rodzice przyprowadzili nas, przynieśli nas na swoich dłoniach, przedstawili nas Kościołowi Świętemu, czyli Chrystusowi i zobowiązali się do tego, że będą nam ukazywać życie Boże w naszej codzienności. Bo czym jest wiara, czym jest nasza osobista relacja do Jezusa Chrystusa, do wspólnoty, czyli do Kościoła, a w konsekwencji do siebie samego? Wiara to jest poznawaniem siebie w świetle samego Boga. Jej początek, źródło bierzemy z sakramentu Chrztu Świętego i jeśli tę łaskę, dar sakramentu Chrztu Świętego w sobie rozwijamy, to staniemy się coraz więksi duchowo, staniemy się herosami wiary, herosami Bożej miłości, tak jak daje nam Kościół Świętych różnych patronów. Wczoraj świętego Andrzeja, a dzisiaj w Adwencie daje nam świętą Joannę Berettę Moli, mamę, która codziennie szukała u Jezusa wskazówek, jak żyć. Po co? Żebyśmy mieli życie wieczne. Zobaczcie, rzeka Ruda. Ona swój początek bierze kilka kilometrów za moimi plecami. Później wpada do jeszcze większej rzeki, by w konsekwencji wpaść do największego zbiornika, bodajże morza i niekoniecznie bałtyckiego. Nie wiem, poprawcie mnie albo wpiszcie w komentarzu. By ciągle, można powiedzieć, ta rzeka, kiedy wchodzą do niej dopływy różnego rodzaju, się rozwijała, by stała się mocniejsza. I w naszym życiu, w naszym adwencie życia chodzi o to, byśmy ciągle rozwijali w sobie życie Boże, byśmy wracając do łaski sakramentu Chrztu Świętego nigdy nie wyschnęli, by nie zabrakło w nas Jezusa Chrystusa. Po co? By On w nas żył. Po co? Byśmy to życie dawali drugiemu człowiekowi. Bądźmy świadkiem Bożego życia w naszej codzienności, bądźmy świadkiem Bożego życia tam, gdzie jesteśmy posłani, by inni, którzy patrzą na nas, mogli rozpocząć swój adwent życia, by mogli rozpocząć swoje nowe życie, swoją nową przygodę z Jezusem Chrystusem.
Żyjmy w Chrystusie i dla Chrystusa. Wybierz życie w Chrystusie. Zapraszam Was do tego, by to życie codziennie rozwijać. Zapraszam Was do polubienia filmu, kciuk do góry, do subskrybowania kanału Tytus OFM, Tytus Mariusz Boguszyński, czyli tego, z którego to oglądacie, czy kanału Mateusz OFM. Zapraszam Was do pogłębiania życia poprzez koronkę do Bożego Miłosierdzia o 20 na kanale facebookowym FranciszkanieRybnik, a o 20:30 na kanale Mateusz OFM, do wspólnego różańca czy innych ciekawych akcji, o których wczoraj mówiłem. Bo możemy mieć wiele postanowień, także tych, o których mówi ojciec Mateusz na swoim kanale, ale czy one dają mi życie? Czy rzeczywiście staję się żywy Jezusem? I czy tego Jezusa daję drugiemu? O to chodzi w Adwencie. Daj Jezusa drugiemu. Nie dasz go, jeśli sam nie będziesz nim żył. Szczęść Boże, trzymajcie się. Do zobaczenia w adwentowym, nietypowym słowie.